Witajcie moi kochani, witajcie w ten zimowy dzień. No mamy nadal zimę, dużo śniegu, dużo mrozu. Szczerze mówiąc, już mam troszeczkę dosyć zimy i naprawdę już się cieszę, żeby ta wiosna przyszła. No oficjalnie w kalendarzu celtyckim dzisiaj jest yy, który tam trzeci, czwarty dzień wiosny, czyli według tego kalendarzu celtyckiego wiosna zaczęła się pierwszego lutego i od tego momentu liczam już jaki nowy rozdział do, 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 do przesilenia wiosennego. Także już mamy dłuższe dni, już jest jakaś taka nadzieja, że przyjdzie ciepło i naprawdę już się y, nie mogę doczekać tego ciepła i słońca. Więc tak, dzisiaj y, powiem Wam takie... Zrobi-, zrobiłam takie nagranie i podsumowałam Wasze pytania, bo naprawdę było trochę, więc wybrałam takie najciekawsze, które się po prostu powtarzają i co, co któraś osoba mnie o to samo pyta, więc wiedziałam, że zrobię taki krótki filmik i odpowiem po prostu na Wasze pytania i to będzie takie na, e, na łatwiej e, spisać e, do każdej, do każdej oso-, osoby z osobna, o tak powiem. Więc tak, e, pierwsze pytanie, na, e, pierwsze pytanie, jak długo pracować z afirmacjami? E, powiem Wam, ja zaczęłam pracować z afirmacjami w jakim, w którym to roku, dwa tysiące dziesiąty, coś takiego. I to jest, mówię tak, z, z mojego doświadczenia, każdy ma inne doświadczenie, każdy ma inne życie, więc może ma, może każdy ma z Was inne, inne doświadczenia, może inaczej, e, rozumie afirmacje. Ja zaczęłam taką drogę do, do duchowości od książki Louise Hay, Możesz uzdrowić swoje życie, i tam zaczęłam stosować afirmacje. Stwierdziłam na początku, że one nie działają, ale po jakichś trzech, czterech tygodniach wziął mnie bardzo wielki ból gardła, taki, że po prostu nie mogłam mówić i struny głosowe miałam mocno ściśnięte. I ktoś mi potem powiedział, że tak, tak trzymałam mocne emocje, emocje, nie potrafiłam ich po prostu, e, powiedzieć, wykrzyczeć nawet, że moje ciało zaczęło wywalać powoli wiele rzeczy. I to tak moja droga się zaczęła, bo jak pracuję z afirmacjami, pierw wychodzą różne rzeczy, mogą wyjść, e, bardzo ciekawe, e, tak jak u mnie, w moim przypadku ból gardła, ale mogą jeszcze inne rzeczy też się przydarzyć i czasami to jest niefajne, niefajne rzeczy. Może być tak, że po prostu wszystko zacznie się walić i ja pamiętam, że w tym okresie miałam bardzo taką niefajną pracę, nieprzyjemności w pracy I jak potem poszłam do terapeutki, to powiedziała mi, że ze względu na to, że ja pracowałam z afirmacjami, że energia u mnie się zaczęła zmieniać, ludzie w pracy, bo bardzo często spędzamy dużą ilość czasu w pracy, zaczęli to wychwytywać, no i dla nich po prostu było to zagrożenie, więc zaczęli mnie po prostu atakować. No nie było to przyjemnie i e, ale pod koniec, czyli tam spędziłam w tej pracy dwa i pół roku, pod koniec to widziałam, jak te afirmacje już, po prostu one mnie wywaliły z tej pracy, wywaliły. Po roku czasu zamknęli cały ten zakład, ale wtedy, jak pamiętam, że jak szłam do mojego szefa i on mi powiedział, że już tutaj nie chcą mnie, wtedy taki cichy głos takiego wewnętrznego spokoju, ci, takiego, nie wiem, anioła stróża można powiedzieć, powiedział, że wszystko będzie dobrze, nie martw się, teraz droga się dla ciebie otworzy. I słuchajcie, te dwa lata, co pracowałam z afirmacjami, wreszcie one po prostu, no, dały, dały mi rzeczywistość taką, jak zapragnęłam. I naprawdę wtedy moje życie się zaczęło dramatycznie, ale w takim pozytywnym znaczeniu zmieniać i po prostu była eksplozja wszystkiego, co najlepsze, <laughs> tak powiem, takie fajerwerki. Także jak długo pracować z afirmacjami? E, powiem Wam tyle, ile chcemy uzyskać e, dany efekt i jeszcze dłużej. I teraz tak, jak funkcjonują nasze komórki? Komórki, e, to, że pobierają dużo składników odżywczych, to ta jedna sprawa, ale druga sprawa, one żyją, im takim pokarmem są informacje. Przynajmniej ja tak to widzę. I teraz tak, jeżeli przez dwadzieścia trzydzieści lat lub więcej one miały program jeden, który na przykład nauczyły się w momencie, w momencie narodzin albo jeszcze wcześniej, to taki program mają. No i to też zmieniamy ten program i one nie wiedzą tak naprawdę, co się dzieje, ale <coughs> przepraszam bardzo, ale po jakimś czasie e, pracowania z tym, z tym nowym programem, one zaczynają się nudzić. Więc to jest tak, jak wykonujemy jedną czynność przez na przykład rok czasu, to potem już nawet nie chcemy tej czynności wykonywać, nawet pracy, coś takiego, tylko nawet minimalna zmiana już nas inspiruje, już nas pobudza, to po prostu lepiej się czujemy. To samo jest z komórkami. Jeżeli piszemy afirmacje i to bardzo długo, na przykład rok czasu, po jakimś czasie zmieniamy i słuchamy. Potem znowu zmieniamy. I te komórki w ogóle się nie nudzą, ale wtedy efekt jest lepszy, bo wtedy na wszystkie zmysły działamy, tak powiem.
Także to jest kwestia, można powiedzieć, indywidualna, jak chcecie długo pracować, ale ja przynajmniej tak z doświadczenia swojego widzę, że jeżeli na przykład efekt już osiągnęliśmy, to jeszcze przynajmniej miesiąc, dwa, żeby to po prostu przeskoczyło. Czasami jest tak, że piszemy afirmacje i wychodzą lęki. I teraz tak, lęków, no wiadomo, to muszą wyjść. Muszą wyjść, dlatego że to jest część, po prostu byśmy generalny porządek robił, robiły, <clears throat> albo robili. Natomiast po jakimś czasie zauważycie, że te lęki, jak je wyczyścimy, to te lęki po prostu już nie będą mieć na nas wpływu. To jest podróż. To nie jest tak, że hop siup już w ciągu tam dwudziestu ośmiu dni jest sprawa załatwiona. Mojego, tak patrzę na swoje życie, ja, ja naprawdę bardzo, bardzo długo pracowałam z afirmacjami, potem dwa lata jedną, potem zmieniłam, potem inną. Pytanie numer dwa. <clears throat> Kontrakty, umowy, kontrakty, czy zostałam z nim uwolniona? Powiem Wam tak, zobaczcie na swoje życie. Jak Wasze życie wygląda? To jest najlepiej i czasami jest tak, że mamy problemy na przykład z pieniądzach, mamy problemy, yy, no chcemy zrobić pieniądze, chcemy na przykład swoją firmę otworzyć, no i trafiamy na taki mur. No i okazało się, że tutaj jest coś, coś to nas trzyma, jakiś kontrakt jest. I teraz tak szukamy, mogą być to kontrakty związane z naszymi przodkami, to też jest bardzo ważne, ale też z, z poprzednimi życiami. I teraz dam Wam taki przykład. Ja nie mówię o pieniądzach, ale, ale to bardzo często się, to po prostu widzę, że to po prostu taki schemat się powtarza paru osób, a szczególnie które mają problemy finansowe. Więc tak, to jest przykład. E, e, przykład jest taki, że jak wiele osób, można powiedzieć tak, inkarnowało po raz pierwszy na Ziemi w okresie Cesarstwa Greckiego, Rzymskiego, coś takiego. No i wszystko było nowe na Ziemi, wszystko, wszystko. No i te osoby chciały doświadczyć, chciały się nauczyć nowej religii. No i wybrały sobie na przykład chrześcijaństwo. Ale poszły taką drogą, no wiadomo, grupy zaczęły wtedy powstawać w okresie tam Cesarstwa Rzymskiego. <coughs> Przepraszam. Zaczęły grupy powstawać, yy, zaczęła się zmienić świadomość, wtedy epoka ryb weszła i tak dalej. No i te, te osoby, no było modne może wtedy męczeństwo. Męczeństwo, że jak umrę, to czeka mnie nieskończone życie albo się muszę poświęcać. I, i całe grupy, dosłownie grupy się y, po prostu szły i umierały w, mę, w męczeńskiej śmierci, zazwyczaj na arenie. Nie była fajna śmierć, to po prostu była okropna.
Yy, I te, co z tymi osobami? No, część osób, część osób po śmierci żałowała swojej decyzji, bo mówi, mogłam coś innego wybrać. Część osób po prostu zawiedzona była, że tu obiecywali jedno, a coś było zupełnie coś innego. Część osób stwierdziła, dobra, to była nauka, idziemy do przodu. No i po jakimś czasie te trzy grupy, może jakieś inne jeszcze były, yy, jakieś myśli, ale to po prostu, no mówię, ja tylko zebrałam takie trzy podstawowe, żeby dawać przykład. I co się dzieje? Po jakimś czasie ta grupa osób yy, zdecydowała się inkarnować. Znowuż. No i przykładowo wybrała sobie średniowiecze, ale, ale tutaj, tutaj jest to, co ja właśnie tak myślałam na tym, to nie jest tak, że dusza wybrała, bo zazwyczaj mówię, że dusza wybiera. Tutaj bardziej wybrały traumy, czyli tych traum było naprawdę bardzo dużo związane z męczeństwem, że muszę się poświęcać i tak dalej, że one jakby zdecydowały, no niby mamy wolną wolę, ale bardziej taka szala przyszła na te traumy i zdecydowało iść na przykład do, do, yy, do zakonu. Do zakonu, no i były śluby czystości, śluby posłuszeństwa, śluby biedy i tak dalej. No i ta istotka, która po prostu może miała jedno wcielenie, może miała dwa wcielenia, może jeszcze więcej, bo tak się może spodobało, tak sobie żyła. No i inkarnowała teraz. I co teraz się dzieje? W czasy współczesne. Program muszę cierpieć, muszę poświęcać się za rodzinę, szczególnie na przykład kobiety są, ale mężczyźni to samo. Cierpię, taka matka Polka, która musi wiecznie cierpieć. Jak na przykład zauważycie, że Polacy w ogóle śmiercią męczeńską wy, wybra, wybierali, albo <clears throat> typu, że na przykład muszę się poświęcać za jakie grzechy, że ja jestem, e, muszę cierpieć i tak dalej. Takie programy ta osoba ma i nawet nie wie, skąd ma, bo na przykład jak słuchacie taką osobę, to mówi tak, może, wy, może nauczyła się to od rodziców, ale rodzice na przykład coś innego mówili. No i, i okazuje się, że jak na przykład dana osoba do mnie przychodzi, no i wychodzi program, program, który już ma par, parę tysięcy lat temu. Ehm, <clears throat> także powiem Wam tak, tak ogólnie mówiąc, każdy ma kontrakty. Ja na przykład mam taki kontrakt z roślinami, z drzewami, z jakimiś tam istotami, bo ja bym tego nie miała, to bym żadnych filmików nie robiła, bo moja rola byłaby zupełnie inna.
Kontrakty też są dobre. Kontrakty to są nasz, nasze dary, którymi dzielimy się z ludźmi. Jedni na przykład mają dar jasnowidzenia, drudzy potrafią pięknie pisać, inni ładnie malować, dostaną, dostają przekazem wiele rzeczy. To nie są złe rzeczy. Też nie, nie mówmy, że po prostu te wszystkie kontrakty, one są złe. One nie są złe. Jeżeli wyczyścimy kontrakty, po prostu zamkniemy. Kiedyś mi to powiedział Ziggy z Teksasu, że miał taką koleżankę, która zaczęła wszystkie kontrakty czyścić i zamykać i obcinać i w ogóle okazało się, że ludzie wokół niej zaczęli umierać albo nagle po prostu tych ludzi nie ma. Więc e, tutaj no, są plusy i minusy wszystkiego. Ale najlepiej, że chcemy zobaczyć, jakie mamy negatywne kontrakty. Zobaczcie w swoim życiu, czy macie po prostu problemy, czy macie na przykład y, osobę, no i chcecie powiedzieć, chcecie się wypo- wypowiedzieć, a nie możecie, po prostu was tak zatkało i albo najlepszy też kontrakt też miałam jedną dziewczynę, która y, przyszedł jej szef do pracy, taki młody, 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 bardzo przystojny, charyzmatyczny mężczyzna. I nagle ona jaka przebojowa, nagle po prostu zauroczona nim, nagle po prostu widzi w niego proroka i, proroka i po prostu nie wie dlaczego. Kontrakt. Także tu wszystko, no życie nam pokazuje wiele rzeczy, tak powiem, nie? E, <clears throat> też jeżeli na przykład jakieś programy mamy i tak dalej, to pierwsze też zapytajcie się, od kogo to ja odziedziczyłam, to po prostu no, obserwować swoje życie. Dobra. E, następne pytanie, jak poradzić sobie z wątpieniem w własne siły? Tu, tu jest taka, powiem wam, temat rzeka, że z, raz to się patrzy, no co odziedziczyliśmy po rodzicach, bo patrzy się pierwsze. Bardzo też zalecam, jeżeli wchodzimy na ścieżkę duchowości i się rozwijamy, bardzo fajnie mieć osobę, partnera, koleżankę, przyjaciółkę, no nie wiem, kogo tam macie, i pracować z kimś, dlatego że ta osoba będzie was dopingowała, <coughs> przepraszam, będzie z wami, będzie po prostu patrzała, czy e, czasami my nie widzimy, jak się zmieniliśmy, a ta osoba, która na przykład nas nie widziała, no nie wiem, może miesiąc, dwa, nagle stwierdzi, a, ale ty się zmieniłaś, po prostu jest taka radosna, a my tego nie widzimy, więc fajnie po prostu z kimś. E, są momenty, jeżeli wchodzi się na tą duchową ścieżkę, że zwątpienia, że mamy ochotę naprawdę krzyczeć, kopać, chodzić po ścianach i nie wiemy, co się z nami dzieje, to fajnie mieć po prostu taką wspólnotę. Bardzo Was zachęcam, dlatego mam grupę na Telegramie. Link znajdziecie w opisie.
Można tam dołączyć, można się spotkać. Powiem, że osoby są naprawdę z całej Europy albo jeszcze ze Stanów i spotkać się i, i naprawdę czasami jest tak, że piszecie, ja nie mam z kim się spotkać, a, a my jesteś i dlatego stworzyłam tą grupę, żeby, żeby nawet jak ktoś mieszka dwadzieścia trzydzieści kilometrów, to nie jest aż tak super daleko, żebyśmy po prostu się spotkali i poznawali. Dobra, ktoś mnie jeszcze zapytał, troszeczkę tego jest, e, ktoś mnie jeszcze zapytał o Ho'oponopono. E, piękna afirmacja, ja to tutaj mówię, że to jest, to jest rozmowa z Twórcą albo rozmowa z Bogiem, jak wolicie. Troszeczkę opowiem o Ho'oponopono, troszeczkę tutaj jest i mm, składa się z czterech słów. Przepraszam, proszę, wybacz mi, kocham cię, dziękuję. Omawię trochę, omawię troszeczkę to. E, przepraszam oznacza, że nieświadomie, świadome ja, czyli ja, część mojej duszy, część mojego ego, powiedziała lub zrobiła coś, <clears throat> która spowodowała krzywdę, albo świadomie, albo nieświadomie. Ale można też dopisać, że część moich przodków, od których odziedziczyłam ten program, mój program, który wzięłam nieświadomie, <clears throat> żeby po prostu przeprosić daną osobę, że mam taki program. Znaczy w sensie, że nieświadomie to zrobiłam i oddaję to przodkom. <clears throat> Że przepraszam też w imieniu przodków, że coś, że ich po prostu, że daną osobę skrzywdziłam. Można tak, tak powiedzieć. Że odziedziczyłam to świadomie lub nieświadomie. Proszę, wybacz mi kolejne. Nie byłam świadoma lub świadoma. I żadne, że coś zrobiłam, powiedziałam i tak dalej. Żadne z tych rzeczy nie jest karą. Od razu powiem. E, jeżeli zrobiłaś coś nieświadomie, możesz nawet nie wiedzieć, że to jest kara. Nie? Czasami przychodzimy, zdarza się tak, idziemy do sklepu, no i jest dużo ludzi, mamy ten koszyk z zakupami i idziemy i wpadamy na kogoś takiego, no nie wiem, nieznajomego. Oczywiście powiem przepraszam, nie? To jest właśnie nieświadomie, bo jedna i druga strona po, po prostu nieświadomie się zderzyła ze sobą. To jest właśnie coś takiego. My mówimy to czasami nieświadomie. Dziękuję. Korekta. Czyli ja świadomie daję korektę.
E, wprowadzam tutaj, mówiąc dziękuję, energię pokoju między mną a daną sytuacją, daną osobą. Chcę, żeby się sytuacja zmieniła. Proszę wyższą jaźń, żeby, żeby po prostu e, tą sytuację oczyściła, uzdrowiła, tak powiem. Generalnie mówiąc, Ho'oponopono to jest bardzo stara afirmacja, bardzo głęboka afirmacja. My sobie zdajemy, a tam cztery słówka, ale powiem wam, e, cztery słowa, tak, a, ale powiem wam, że jak pracuję z, z ludźmi od dwa tysiące jedenastego roku, pracując z ciężkimi traumami, okropnymi rzeczami, zawsze wykonuję Ho'oponopono i powiem wam, że rezultaty nawet w swoim życiu wykonuję. Na swojej córce wykonywałam, jak się urodziła i, był, i było bardzo dużo problemów zdrowotnych. Też robiłam, siedziałam i robiłam, mówiłam Ho'oponopono. E, I nawet w ciąży, jak miałam problem, to też mówiłam Ho'oponopono. I dałam energię Stwórcy, dałam energię, poprosiłam energię dziecka, żeby przyszło i dało w tej części, gdzie się po prostu bardzo denerwuję, bardzo e, proszę o pomoc, żeby dało uzdrowienie, dało pokój, dało miłość. To tak przynajmniej e, taka jest wersja. E, <clears throat> natomiast Joe Vitale, który bardzo, znaczy ja kiedyś jego książkę czytałam, hen dawno temu, już nie pamiętam, Zero ograniczeń, jak dobrze pamiętam. E, nie wiem, czy w tej książce, nie wiem, czy w jakimś filmie, nie pamiętam, powiedział, że generalnie Ho'oponopono brakuje jeszcze jednego elementu. I powiedział, że i ten element to przebaczam sobie, ale <laughs> nie to, że ja sobie przebaczam, ale już Bóg mi albo Stwórca już, już mi wybaczył. I już to jest, można powiedzieć, wtedy następuje taka, można powiedzieć, rozmowa, indywidualna rozmowa między, między Stwórcą, między Bogiem a mną. I tak naprawdę tylko ta przestrzeń, cała przestrzeń między, między nami jest wypełniona miłością, bo ty, my tak naprawdę jesteśmy miłością. I ta modlitwa nam przypomina, dawna, dawna, starożytna modlitwa, że tak naprawdę to my zapomnieliśmy przez tysiące lat, że, że, Myśleliśmy, że po prostu jesteśmy grzeczni, grzeszni i tak dalej, a tu na, y, przypominamy sobie, że tak naprawdę my w formie fizycznej, duchowej, mentalnej i tak dalej, ile warstw mamy, jesteśmy miłością. Także to na tyle bym chciała zakończyć. Także kochani, życzę Wam wszystkiego najlepszego, dużo słońca, dużo, dużo ciepła i do zobaczenia wkrótce. I powiem tak, jeżeli ktoś chce jeszcze na sesję uzdrawiania, to dopiero mam wolne terminy na połowę marca, także można do mnie napisać. Nie biorę pieniędzy za konsultację, tylko za sesję oczyszczania. Na oczyszczaniu robię przekaz, zawsze afirmacje. Bardzo długo już przechodzą afirmacje i jeżeli ktoś chce, a bardzo dużo osób chce na przykład się dowiedzieć, jakie są jego da- no, nowe dary. Także nie narzucam tutaj nic, daję opcje. Czasami te dary przechodzą w formie przekazu, to jest po prostu idzie, ja nawet mój, mój umysł się jakby wyłącza, wyższa świadomość tej osoby przychodzi, ze mną rozmawia, ja tylko wszystko spisuję. Także jeżeli chcecie, yy, chcecie po prostu się ze mną skontaktować, a wiem, że też wiele osób pisze, że po moich sesjach to zmienia się życie. Robiłam, jedna dziewczyna robiła generalne porządki, zrezygnowała z pracy, która po prostu ją tak troszeczkę dobijała i no mówi, że wszystko, wszystko, wszystko się zmieniło na pozytywne. Także mówię, e, u jednych bardzo szybko wszystko się zmienia, a u drugich to jest proces. Każda osoba jest inna. Także, no mówię, czasem jest tak, że to jest kliknięcie, a czasami to jest po prostu, to jest trwa. Ile trwa, nie wiem. Także tak, e, kochani, wszystko w opisie znajdziecie. Także przypominam, y, wolne terminy są od połowy marca. Także y, do usłyszenia wkrótce i trzymajcie się i no, także życzę Wam dużo słońca i do usłyszenia. Pa.